Dożynki gminne w Kuźnicy cieszą się każdego roku dużym zainteresowaniem. Co dzisiaj czekało na mieszkańców?
No raczej tak klasycznie, święto rolników, chyba najważniejsza impreza w takiej rolniczej wsi dla wszystkich ludzi, bardzo ważna. W tym roku z dużą, z dużą pompą zrobiona, wiele, wiele, wiele atrakcji mamy. Teraz przeprowadziliśmy turniej rodzin, były występy dzieci. Teraz w trakcie będą koncerty, już będzie część koncertowa, będzie zespół Ale Gramy, Twister, Latino, a później na koniec jeszcze będzie główna atrakcja, czyli akcent z Zenkiem.
Właśnie, Zenek Martyniuk z pewnością przyciągnie tłumy.
No raczej tak, tego się spodziewamy, dlatego mamy dużą rzeszę ochroniarzy i policji tutaj, żeby nic się nie wydarzyło przynajmniej. Ale mam nadzieję, że nie, bo to spokojna miejscowość. Dziękujemy wójtowi za wsparcie przy organizacji tej imprezy.
Przed sceną stoją wieńce dożynkowe. Z jakich miejscowości?
Z różnych miejscowości, z całej gminy, a sporo ich tu jest. Wszyscy dostali nagrody pieniężne, finansowe za to i bardzo im dziękujemy. Z roku na rok coraz więcej tych wieńców przybywa i bardzo się z tego powodu cieszymy.
Wysoko! O właśnie. Noc, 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 niebo pełne gwiazd, wzrok się w ciemność nagle zmienia. Wiem, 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 jedna spośród nich może moje spełnić pragnienia. Nikt nie dowie się, czego bardzo chcę, o czym marzę gdzieś na serca dnie. Chyba tylko ty możesz w oczach mych znaleźć tę ukrytą prawdę. Gwiazda w górze lśni, pierwszym mym życzeniem jesteś ty. Spadająca gwiazda spełnia sny, w których główną rolę grasz ty.